Szanowni Państwo, ci młodzi i ci młodzi duchem. Ja na szczęście bardzo często jestem w tym pięknym regionie, z którego zostałam wybrana posłanką do Parlamentu Europejskiego. W Świętokrzyskim są środowiska aktywne i takie środowiska, które jeszcze troszkę do aktywności trzeba namawiać. Ale tutaj znajdujemy się w szkole, która bardzo pozytywnie się wyróżnia. W szkole, która poza studiami, normalnym tokiem studiów, uczestniczy w takich przedsięwzięciach, które służą znacznie szerszej grupie osób. To właśnie w Wyższej Szkole Ekonomii i Prawa w Kielcach odbywają się regionalne eliminacje olimpiad, wiedzy o Polsce, wiedzy o świecie współczesnym, czy właśnie wiedzy o prawie. Ta szkoła jest organizatorem konkursu Unia Europejska dwudziestego pierwszego wieku. Ja miałam przyjemność patronować temu konkursowi. Kilku laureatów olimpiad i kilku laureatów konkursów organizowanych przez właśnie wyższą, wyższą szkołę zaprosiłam do Brukseli. Szkoła planuje również organizować wyjazdy studyjne dla swoich studentów. Moje biuro parlamentarne tutaj w Kielcach służy w tej sprawie i radą, i pomocą, i ja również jestem do Państwa dyspozycji. Wiem, że jesteśmy na dobrej drodze i mam nadzieję, że z pierwszą grupą studentów spotkamy się już w jesieni w Brukseli. Dzięki takim wyjazdom mają Państwo możliwość poznać unijne instytucje, unijne instytucje od środka, zobaczyć, jak one funkcjonują, gdzie pracują wybrani przez Państwa, właśnie przez mieszkańców Świętokrzyskiego, posłowie do Parlamentu Europejskiego. Na Wyższej Szkole Ekonomii i Prawa mają Państwo możliwość wyboru kierunku europeistyka. Jak ważnym elementem naszego krajobrazu stała się Unia Europejska, to już chyba dzisiaj rzeczywiście nikogo nie trzeba przekonywać. Warto pogłębiać wiedzę, warto się kształcić, by móc swobodnie poruszać się w Unii Europejskiej, w tematyce Unii Europejskiej. W Polsce ciągle jeszcze brakuje osób, które są prawdziwymi specjalistami w tym zakresie. A pamiętajmy, że to właśnie my współrządzimy całą Unią Europejską, więc zachęcam Państwa do zdobywania wiedzy, do zdobywania doświadczeń, które w dorosłym życiu będą nam bardzo przydatne i myślmy o tym właśnie dzisiaj, kiedy to zbliżamy się do polskiej prezydencji.